Europa to nie jest duży kontynent, więc na pewno poszczególne kraje nie za bardzo się od siebie różnią. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, że Europa kulturowo jest bardzo różnorodna i to właśnie na tej różnorodności skupimy się w tej części naszego wideoszkolenia. Razem z nami ponownie Irek Zyzanski.
Dzień dobry, cześć.
Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj koniecznie Łódzkie dla Biznesu. To właśnie tutaj znajdziesz wideoszkolenia dotykające różnych tematów.
To było dla mnie ciekawe doświadczenie, będąc w Azji, że oni widzieli Europę jako tak naprawdę jedną część, jedną kulturę. Relacje, grupa, fajny czas, siesta. Paweł, zupełnie się z tobą nie zgadzam, to nie ma sensu, to jest źle zrobione. No bo u nas to jest słowo klucz. Załatwię ci coś, ktoś coś załatwił. I ta pozycja szefa jest taka trochę, to jest pierwszy wśród równych.
Mam nadzieję, że przybliżysz nam specyfikę kulturową właśnie naszego pięknego kontynentu. Północ-południe. Zacznijmy od tego podziału, który bez wątpienia istnieje.
Tak sądzisz?
Tak.
Z punktu widzenia Azji być może nie. To było dla mnie ciekawe doświadczenie, będąc w Azji, że oni widzieli Europę jako tak naprawdę jedną część, jedną kulturę. I oczywiście masz rację. Są różnice pomiędzy różnymi kulturami, narodowościami, a ten taki duży podział północ-południe, e, widzimy go. Wiesz co? Chyba takie najbardziej to, co widzimy pierwsze, to jest ekspresywność. To jest ekspresywność. Kiedy myślisz o Włoszech, Grecji, Hiszpanii, od razu się uśmiechasz, od razu jest, wiesz, gestykulacja, tak.
Uśmiecham się od razu.
Ręce, relacje, grupa, fajny czas, siesta, um, miejmy dobry czas, wieczorem idziemy, zaczynamy o dziesiątej kolację, na luzie, nie spieszmy się. Idziesz na północ, kraje skandynawskie. Um, no, to jest to bardziej podejście indywidualistyczne, prawda? Bardziej, bardziej, bardziej kultury, które, gdzie ceni się punktualność, jakość pracy, pracowitość. I to będzie miało również związek z tym, w jaki sposób budujemy relacje biznesowe. Jeżeli chcesz zbudować relacje biznesowe z szeroko pojętymi kulturami południa, musisz, musisz się dopasować, musisz nawiązać relacje, musisz pójść na lunch, na obiad, musisz poznać kogoś bliżej, podzielić się osobistymi historiami. Pracujesz w Niemczech, w Skandynawii, to wiesz co, wyrazem szacunku jest to, że nie pytasz się o sprawy prywatne, że nie mieszasz tego. Życie służbowe, życie prywatne. Więc jeżeli nie jesteś zaproszony do otworzenia się, to nie pytaj się o rodzinę twojego kontrahenta, nie pytaj się o to, co lubi, jak spędza wolny czas, bo on, dla niego to zazgrzyta, odpali mu gadzi mózg. Ale jeżeli nie zrobisz tego na południu, to będziesz sztywniakiem, któremu być może nie można ufać.
Właśnie często przywołujesz ten gadzi mózg. Czy to jest jakieś takie pierwotne myślenie, które w nas siedzi?
Wiesz co, tak, jest taka teoria, że to, co tam tutaj, ten, ten nasz piękny, piękny mechanizm, który, który jest tutaj, e, ważący dwa procent masy naszego ciała, ale pożerający dwadzieścia procent energii, e, tak naprawdę bardzo często on sprawia, że idziemy na autopilocie, że, on, że idziemy na autopilocie. Te takie pierwotne odruchy, coś, co się wydarza, co jest inne niż powinno być, powoduje, że nasz gadzi mózg się uaktywnia, czujemy się niekomfortowo. Ucieczka, paraliż, poczucie dyskomfortu. To jest ta stara część mózgu, która odpowiada za nasze przeżycie, za to, abyśmy nie zostali zjedzeni i abyśmy sami się najedli.
Jeżeli szukasz więcej informacji, koniecznie znajdź nasze social media Łódzkie dla Biznesu. Jesteśmy na TikToku, LinkedInie, YouTubie, a także oczywiście na Facebooku i Instagramie. Dotknęliśmy delikatnie tematu północy i południa i tak sobie wyobrażam takiego biznesmena, bizneswoman, którzy chcą przygotować ekspansję na inny rynek i myślą sobie, o nie, nie dość, że muszę przygotować się, jak wygląda tam kultura, to jeszcze podział północ-południe. Dołóżmy do tego wschód-zachód. <laughs> Niech nie będzie za łatwo.
Dołóżmy tego wschód-zachód.
Ale w Europie.
Wiesz co? W Europie dobrze, dobrze, wschód-zachód w Europie.
Mhm.
No to tak naprawdę mówimy tutaj o granicy podziału po drugiej wojnie światowej, prawda? Kraje zachodnie i kraje bloku wschodniego. Największa różnica, no to rozwój ekonomiczny. Nam jeszcze zajmie sporo lat, aby dogonić, nadrobić to, gdzie oni, gdzie oni dotarli. Wiążą się też z tym różnice kulturowe. Podejście do etosu pracy, podejście do instytucji prawa, podejście do hierarchii. Kiedy popatrzysz się na te kraje Zachodu, większa część z nich tam decyzje podejmuje się bardziej egalitarnie i ta pozycja szefa jest taka trochę, to jest równy, pierwszy wśród równych. W krajach kultury wschodniej nadal masz wysoką, wysoką, wy, wy, wysoką hierarchię. Pan kierownik to jest pan kierownik, pan majster to jest pan majster. Niski brak zaufania w społeczeństwie. Ja sam pamiętam, jak rodzice mi mówili, nie rozmawiaj z obcymi, bo to nie wiadomo, kto to jest. Czasami dochodzi do tego taki podwójny sposób komunikacji. W naszej wewnętrznej grupie mówimy coś innego, na zewnątrz mówimy coś innego, bo historycznie tak byliśmy przygotowani. A do tego są całe te domieszki takie kulturowe, um, kulturowo-językowe. Kiedy rozmawiam z cudzoziemcami i staram im się wytłumaczyć, co oznacza słowo załatwić, to mam trudności. No bo u nas to jest słowo klucz. Załatwię ci coś, ktoś coś załatwił. W czasach komuny, no załatwienie, jeżeli coś potrafiłeś załatwić, to byłeś gość. To załatwić u nas oznacza często zrobić coś z pominięciem procedur, coś nagiąć, coś niekoniecznie zrobić tak, jak trzeba.
Ale być też zaradnym jednocześnie, tak.
Idziesz i być zaradnym, tak. A idziesz jeszcze bardziej na wschód, to to pojęcie załatwić coś jeszcze bardziej się zmienia z tego naszego może nie całkiem legalnego do zupełnie nielegalnego, ale wymaganego.
Mhm.
No i wytłumacz to teraz komuś z kultury zachodniej. Tak więc ta różnica to będzie podejście do instytucji, przestrzegania prawa um, i zaufania, które mamy w grupach. Wiesz co, i to jest bardzo ciekawy temat, no bo kraje Beneluxu, tak naprawdę mówimy tutaj o trzech krajach, prawda? Belgia, Holandia, Luksemburg. Dużo ich łączy, ale też są i pewne różnice. Um, zacznijmy od stylów komunikacji. Luksemburg i Bel- Belgia jest chyba taka najbardziej wysokokontekstowa. Tam fajnie, luźno rozmawiamy. Luksemburg już troszeczkę bardziej taki um, jest taki, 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 taki zasadniczy. Natomiast Holandia jest jednym z najbardziej bezpośrednich stylów komunikowania się. Tam jest absolutnie normalne, że powiem ci, Paweł, zupełnie się z tobą nie zgadzam, to nie ma sensu, to jest źle zrobione. I dla ciebie to nie jest wcale agresywne. My postrzegamy ich, postrzegamy ten styl komunikacji jako oschły i agresywny. Dla nich taki nie jest. Więc to jest ta pierwsza różnica. Inny potencjalny problem to są języki. Są różne języki w Holandii, w Belgii, w Luksemburgu. Przeciętny, według badań, przeciętny obywatel tych krajów mówi trzema, trzema przecinek pięć językami.
Wow.
Więc ten angielski na szczęście będzie tym, tym lingua franca, w którym robi się biznes, natomiast zawsze, zawsze to jest mile widziane i otwiera drzwi, jeżeli nauczysz się kilku wyrażeń w lokalnym języku i kiedy jesteś w Belgii, to po belgijsku przywitasz kogoś, podziękujesz mu za coś. Zawsze wzbudza to sympatię.
Szczerze mówiąc, nawet kiedy jesteśmy na różnego rodzaju wydarzeniach, typu koncert, tak. Kiedy przyjeżdża do nas jakaś gwiazda z zagranicy i mówi dobry wieczór Polska, to my od razu mamy uśmiech na twarzy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Wiesz, ja sam z wykształcenia jestem arabistą i teraz już może aktywnie nie używam tego języka, ale kiedy mam okazję i spotykam się z partnerami z krajów arabskich i przez dwie minuty prowadzimy konwersację luźną po arabsku, zanim przejdziemy na angielski, aby rozmawiać o biznesie, To ja widzę, jak im się świecą oczy. Bo, bo to jest pokazanie szacunku tego, że przygotowałeś się, odrobiłeś zadanie. Nawet jeżeli są to tylko trzy słowa, to dajesz sygnał: szanuję cię, przygotowałem się, zrobiłem wysiłek.
Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wideoszkoleniami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. A może masz własne przemyślenia? Zostaw koniecznie komentarz. Przeczytamy wszystkie komentarze i na pewno na nie odpowiemy. Drodzy Państwo, to jest ten moment, kiedy trochę kończymy naszą podróż kulturową po Europie. Tak naprawdę tylko zajrzeliśmy przez okno do nawet nie poszczególnych krajów, a do poszczególnych regionów i rejonów. A za chwilkę kolejna część naszego wideoszkolenia. Wciąż przyglądamy się różnicom kulturowym w biznesie.